Bliski Wschód właśnie stał się świadkiem czegoś szalonego. Iran podjął decyzję, która wstrząsnęła całym światem. Wystrzelił rakiety balistyczne prosto w najważniejszą amerykańską bazę wojskową w regionie. To, co czyni tę historię jeszcze bardziej fascynującą, to fakt, że pomimo dramatycznego charakteru ataku wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Każdy irański pocisk został zestrzelony, zanim zdążył w cokolwiek trafić. Czy ich pociski zawiodły, ponieważ amerykańska obrona jest po prostu tak dobra? A może dlatego, że budzący powszechny strach arsenał Iranu nie jest tak niebezpieczny, jak twierdzą od lat? Dołącz do nas, a dowiesz się, co naprawdę wydarzyło się między Iranem a Stanami Zjednoczonymi i jak przebiegł atak. Kiedy Iran przeprowadził potężny atak rakietowy na bazę lotniczą Al Udeid, największy amerykański obiekt wojskowy na Bliskim Wschodzie, siły irańskie nazwały to operacją Radosna Nowina Zwycięstwa, wysyłając dziesiątki pocisków balistycznych z rykiem w kierunku bazy w skoordynowanym ataku, który zmienił wszystko. Nie był to drobny konflikt graniczny ani konflikt zastępczy. Iran właśnie ostrzelał bezpośrednio siły amerykańskie, co oznaczało najpoważniejszą eskalację konfliktu między tymi dwoma mocarstwami od dziesięcioleci. Do ataku doszło po niedawnych nalotach USA na irańskie obiekty nuklearne, a Teheran teraz ostro kontratakuje. Baza Al-Udeid znajduje się w jednym z najbardziej newralgicznych punktów globalnej szachownicy. Stacjonują w niej tysiące amerykańskich żołnierzy i pełni ona funkcję centrum dowodzenia operacjami w całym regionie. Spadanie pocisków wywołało falę uderzeniową daleko poza Bliskim Wschodem. Irański atak to coś więcej niż tylko odwet. To bezpośrednie wyzwanie dla amerykańskiej dominacji militarnej w regionie, gdzie oba kraje od lat krążą wokół siebie. To, co zaczęło się jako ukierunkowane ataki na obiekty nuklearne, przerodziło się teraz w bezpośrednią konfrontację militarną, która może zmienić oblicze całego Bliskiego Wschodu. Od 6 do 19 pocisków przecięło nocne niebo, zmierzając prosto w stronę bazy. Sam widok wystarczył, by zamarło serce każdego. Dziesiątki nadlatujących głowic, które mogły obrócić obiekt w gruzy i pozbawić życia setki ludzi. Ale potem stało się coś niewiarygodnego. Każdy pocisk został strącony w powietrze. Amerykańskie systemy obrony powietrznej przystąpiły do działania, śledząc każde nadlatujące zagrożenie i eliminując je jedno po drugim.
Kiedy dym opadł, rezultaty były wręcz niewiarygodne. Zero ofiar, zero zniszczeń, a baza działała dalej, jakby nic się nie stało. To była bezbłędna gra obronna, która wprawiła analityków wojskowych w osłupienie. Wszyscy zaczęli zadawać sobie pytanie, czy Iran w ogóle chciał w cokolwiek uderzyć. Niektórzy eksperci uważają, że chodziło raczej o wysłanie sygnału niż o spowodowanie rzeczywistych zniszczeń. Być może Iran wybrał cele, o których wiedział, że będą silnie bronione, albo może ostrzegł ich nieoficjalnie. Tak czy inaczej, atak się nie powiódł, jeśli jego celem było zaatakowanie sił amerykańskich lub zniszczenie bazy. Ale jeśli celem było pokazanie, że mogą dotrzeć do celów USA bez wywoływania III wojny światowej, to być może zadziałał dokładnie tak, jak zaplanowano. Ale inni eksperci widzą to zupełnie inaczej. Uważają, że Iran poważnie się przeliczył i ostatecznie wypadł słabo, a nie silnie. Ich rakiety, którymi chwalili się od lat, zostały zmiecione jak muchy. Jeśli celem było pokazanie siły, to przyniosło to spektakularny efekt odwrotny od zamierzonego. Atak z pewnością przykuł uwagę całego Bliskiego Wschodu. Kraje regionu uważnie obserwują rozwój sytuacji. Ale to, czy Iran będzie wyglądał na bardziej niebezpiecznego czy bardziej niekompetentnego, zależy wyłącznie od tego, co tak naprawdę próbował osiągnąć. Obecnie nikt nie wie na pewno, czy był to błyskotliwy przekaz strategiczny, czy też ogromny błąd, który obnażył poważne słabości irańskiego potencjału militarnego. Odpowiedź na to pytanie może zmienić sposób, w jaki inne kraje postrzegają zagrożenia ze strony Iranu w przyszłości. Amerykańskie systemy obronne rozświetliły pustynną noc niczym w święto niepodległości. Pociski przechwytujące wystrzeliwały jeden po drugim, tropiąc każde nadlatujące zagrożenie i rozrywając je na kawałki, zanim zdążyły w cokolwiek trafić. Z odległości wielu kilometrów wyglądało to prawdopodobnie jak pokaz fajerwerków. Jasne błyski i eksplozje rozsiane po ciemnym niebie nad Al-Udeid. Ale na ziemi wszystko pozostało idealnie normalne. Na piasku nie pojawiły się żadne kratery po bombach. Zespoły medyczne nie miały nic do roboty. Nikt nie ucierpiał, nic nie zostało uszkodzone, a życie w bazie toczyło się jak co noc. Wtedy analitycy wojskowi zaczęli łączyć fakty.
To nie był tak naprawdę atak mający na celu zniszczenie czegokolwiek. Iran po prostu urządził przedstawienie, wystrzeliwując tyle rakiet, że trafiły na pierwsze strony gazet, ale robiąc to w sposób, który gwarantował, że nie trafią w cel. Iran może mówić, że odpowiedział atakiem na siły amerykańskie, ale nikt nie przeszedł i nic nie zostało zniszczone. Brak zabitych żołnierzy oznacza brak presji na masowy odwet. Brak zniszczonej infrastruktury oznacza, że konflikt nie wymknie się całkowicie spod kontroli. To było jak perfekcyjnie zaaranżowany taniec, w którym obie strony znały kroki. Iran może pokazać się przed własną publicznością jako kraj groźny. Ameryka może zaprezentować swoje systemy obronne i jakoś nikt nie rozpoczyna z tego powodu III wojny światowej. Ta kwestia zaczęła się po operacji Midnight Hammer, kiedy amerykańskie naloty zniszczyły trzy irańskie obiekty nuklearne. Iran musiał jakoś zareagować, ale tu robi się ciekawie. W zasadzie powiedzieli wszystkim dokładnie, co planują. Źródła wywiadowcze potwierdziły później, że Iran po cichu poinformował Katar i Stany Zjednoczone przed wystrzeleniem rakiet. Ostrzegali o czasie, celach, wszystkim. To tak jakby zadzwonić do kogoś i powiedzieć mu dokładnie, kiedy i gdzie odbędzie się przyjęcie niespodzianka. To mija się z celem. Ataki militarne działają dzięki zaskoczeniu. Zaskocz wroga, uderz, zanim zdąży zareagować, wyrządź maksymalne szkody przy minimalnym ostrzeżeniu. Ale Iran to wszystko porzucił. Zadbali o to, by siły amerykańskie miały wystarczająco dużo czasu na przygotowanie się, aktywację wszystkich systemów obronnych i przygotowanie się na to, co miało nastąpić. Gdy Amerykanie dowiedzieli się o nadlatujących rakietach, cała sytuacja zmieniła się w zupełnie inny rodzaj wydarzenia. Zamiast prawdziwego ataku militarnego, sytuacja przypominała raczej próbę generalną, w której obie strony znały swoje role. Iran mógł wystrzelić rakiety i twierdzić, że odbiły, a Ameryka mogła pokazać, jak dobrze działają jej systemy obronne. Kiedy obie strony wiedzą dokładnie, co się wydarzy, przestaje to być wojną, a staje się teatrem politycznym. Iran musiał odpowiedzieć na ataki na obiekty nuklearne, ale znalazł sposób, by to zrobić bez wywoływania prawdziwej wojny.
Prezydent Trump nie krył się z tym, zwracając się do narodu w sprawie ataku rakietowego. W zasadzie nazwał całą sprawę żartem, opisując ją jako inscenizację, a nie poważną akcję militarną. Trump nawet sarkastycznie podziękował Iranowi za poinformowanie wszystkich przed wystrzeleniem rakiet. Jego kpina na tym się nie skończyła. Trump zasugerował, że jeśli to był irański pomysł odwetu, to może ich dowódcy wojskowi powinni wrócić do szkoły i nauczyć się, jak naprawdę działa wojna. Ton prezydenta był całkowicie lekceważący, traktując cały incydent jak amatorski występ. Liczby potwierdziły szyderstwa Trumpa. Zero pocisków trafiło w cel, zero uszkodzeń amerykańskiego sprzętu i obiektów. Zero obrażeń wśród personelu. Baza przez cały czas prowadziła normalną działalność, jakby nic się nie stało. Z perspektywy Trumpa Iran właśnie zapewnił mu idealne zwycięstwo propagandowe. Przeprowadzili atak, który brzmiał jak potężny, ale nie osiągnął absolutnie nic. Zamiast sprawiać wrażenie silnego i niebezpiecznego, Iran okazał się niekompetentny i słaby na arenie międzynarodowej. Atak rakietowy mógł nie uszkodzić żadnych budynków ani nikogo nie zranić, ale uderzył w coś innego, co mogło mieć jeszcze większe znaczenie. Reputacja Ameryki jako twardej w obliczu zagrożenia. Oto problem, kiedy Iran może wystrzelić rakiety w największą amerykańską bazę wojskową na Bliskim Wschodzie i w zasadzie nic im się w zamian nie stanie, inne kraje to zauważają. Za każdym razem, gdy Ameryka pozwala na coś takiego bez solidnej reakcji, zwiększa się prawdopodobieństwo kolejnego ataku. Korea Północna z pewnością obserwuje sytuację. Rosja również. Chiny również. Wszystkie te kraje testują granice z Ameryką na różne sposoby i uważnie obserwują, jak każda prowokacja jest rozpatrywana. Jeśli ostrzał rakietowy amerykańskich baz nie pociąga za sobą poważnych konsekwencji, co powstrzyma kogoś przed spróbowaniem czegoś większego następnym razem? To jak radzenie sobie z tyranami. Kiedy zdają sobie sprawę, że mogą kogoś popychać bez oddawania ciosów, naciskają jeszcze mocniej. Ta sama logika dotyczy wrogich państw. Każda udana prowokacja, która pozostaje bez odpowiedzi, sprawia, że kolejna eskalacja wydaje się bardziej rozsądna i mniej ryzykowna. Same pociski nie zniszczyły niczego namacalnego w bazie lotniczej Al Udeid, ale mogły uszkodzić coś o wiele cenniejszego Strach, który powstrzymuje wrogów Ameryki przed podejmowaniem większego ryzyka. Kiedy odstraszanie zaczyna zawodzić, sytuacja może stać się naprawdę niebezpieczna i to bardzo szybko. Powolna reakcja Waszyngtonu na atak rakietowy w zasadzie obwieściła słabość Ameryki całemu światu. Kiedy wrogie państwa widzą, że Ameryka potrzebuje czasu na przemyślenie sytuacji, zamiast natychmiast odpowiedzieć, zmienia to ich kalkulacje co do tego, na co mogą sobie pozwolić. Z ich perspektywy rachunek jest dość prosty. Jeśli Ameryka zawaha się po bezpośrednim ataku, może zawaha się ponownie następnym razem. Może zawaha się, gdy wydarzy się coś jeszcze większego. Takie myślenie sprawia, że niebezpieczne kraje są bardziej skłonne zaryzykować i zobaczyć, co się stanie. To tworzy efekt kuli śnieżnej, który stale się pogarsza. Iran wystrzeliwuje rakiety i nic poważnego im się nie dzieje. Korea Północna to widzi i myśli, że może i ona może sobie na coś pozwolić. Rosja dostrzega ten schemat i postanawia zaatakować nieco mocniej gdzie indziej. Za każdym razem, gdy Ameryka nie odpowiada z przytłaczającą siłą, kolejny kraj czuje się pewniej, testując granice. Problem nie dotyczy już tylko Iranu. Chodzi o to, by każdy wrogi naród obserwował, jak Ameryka radzi sobie z bezpośrednimi atakami na swoje wojsko. Kiedy wrogowie zaczynają wierzyć, że Ameryka będzie rozmawiać zamiast walczyć, przestają bać się amerykańskiej potęgi. Ten cykl nakręca się, aż ktoś w końcu posunie się za daleko i wymusi masową reakcję. Ale do tego czasu szkody dla wiarygodności Ameryki rozprzestrzeniły się już na wiele konfliktów i regionów. Świat staje się mniej stabilny, ponieważ wszyscy myślą, że Ameryka nie będzie już bronić swoich czerwonych linii. Podczas gdy Iran liczył na demonstrację siły poprzez demonstrację rakietową, sąsiedzi z regionu zinterpretowali atak zupełnie inaczej i zareagowali z niepokojem zamiast podziwem. Katar, w którym znajduje się baza lotnicza Al Udeid i stacjonują tysiące amerykańskich żołnierzy, natychmiast potępił atak jako naruszenie swojej suwerenności, ponieważ w efekcie stał się on polem bitwy bez pozwolenia. Zjednoczone Emiraty Arabskie i Bahrajn szybko zamknęły część swojej przestrzeni powietrznej, I podniosły poziom gotowości bojowej, pokazując, że działania Iranu wzbudziły strach, a nie szacunek wśród krajów, na które Iran miał nadzieję wpłynąć. Rynki akcji przedstawiły prawdziwą historię irańskiego ataku rakietowego lepiej niż jakikolwiek doniesienia prasowe. Ceny ropy naftowej ledwo drgnęły, gdy te pociski zaczęły latać, co jest dość niewiarygodne, biorąc pod uwagę, że dzieje się to w pobliżu największej amerykańskiej bazy wojskowej na Bliskim Wschodzie. Za każdym razem, gdy pociski zaczynają latać w pobliżu regionów wydobycia ropy, inwestorzy wpadają w panikę, a ceny energii gwałtownie rosną. Wszyscy zakładają, że łańcuchy dostaw zostaną zakłócone, a konflikty będą się rozprzestrzeniać. Taki schemat utrzymuje się od dekad, ale tym razem było zupełnie inaczej. Ceny ropy spadły nieznacznie tuż po ataku, a potem wróciły do normalnego poziomu. Irański atak rakietowy przyniósł odwrotny skutek dyplomatyczny, odpychając potencjalnych sojuszników, zamiast mobilizować poparcie dla swojej sprawy. Dyplomaci z Jordanii, Egiptu i Turcji prywatnie wyrażali zaniepokojenie lekkomyślnymi decyzjami Iranu, postrzegając atak jako ryzykowny ruch, który nie przyniósł żadnych znaczących korzyści. Ta zmiana w postrzeganiu regionu tworzy niebezpieczny cykl dla Iranu, ponieważ rosnąca izolacja zmusza kraj do coraz większego polegania na demonstracjach wojskowych w celu demonstracji siły, co tylko jeszcze bardziej uwypukla jego słabości. Wybór celu ujawnił poważny błąd taktyczny, który podważył całą operację Iranu. Baza lotnicza Al-Udeid stanowi najsilniej bronioną bazę wojskową Stanów Zjednoczonych na Bliskim Wschodzie, wyposażoną w zaawansowane systemy radarowe i wielowarstwową technologię obrony powietrznej. Atakując tak dobrze chroniony obiekt, Iran w zasadzie zagwarantował sobie przechwycenie swoich pocisków, zmieniając to, co powinno być demonstracją siły, w demonstrację nieadekwatności militarnej. Całkowita porażka ataku ujawniła poważne wady irańskiego potencjału rakietowego i systemów namierzania. Każdy pocisk został przechwycony przed dotarciem do celu, co spowodowało brak zniszczeń, obrażeń i zakłóceń w amerykańskich operacjach wojskowych. Dla kraju, który pragnie uznania go za mocarstwo regionalne, tego rodzaju publiczna porażka podważa wiarygodność bardziej niż jakakolwiek porażka dyplomatyczna. Atak wywołał w Europie i państwach Zatoki Perskiej Pytania o rzeczywisty potencjał militarny Iranu zamiast budzić strach czy szacunek. Całą operację przeprowadziły bombowce Stealth B-2 Spirit. Tylko te samoloty mogły przenosić bomby wystarczająco duże, by przebić się przez irańskie obiekty nuklearne i faktycznie je zniszczyć. Sekretarz obrony Pete Hegseth potwierdził, że bombowce B-2 wleciały głęboko w terytorium Iranu i powróciły niezauważone. Według Hegsetha była to najdłuższa misja B-2 od 2001 roku i największy atak bombowców B-2 w historii. Wybór samolotu był jak najbardziej uzasadniony. Iran zbudował te podziemne obiekty nuklearne specjalnie po to, by chronić je przed regularnymi nalotami bombowymi. Standardowe myśliwce po prostu nie są w stanie przenosić potężnych bomb bunkrowych potrzebnych do przebicia się przez beton i stal. Tylko B-2 mogły podołać tego typu misji. Te bombowce stealth mogą przelatywać tysiące mil niezauważone przez radary, przenosić ogromne ładunki i atakować cele, do których inne samoloty nie są w stanie nawet dotrzeć. Fakt, że ukończyły tak dalekie loty w silnie bronionej przestrzeni powietrznej i wróciły do domu niezauważone, pokazuje dokładnie, dlaczego Ameryka wydała tak dużo pieniędzy na rozwój tych samolotów. Northrop B-2 Spirit to jeden z najnowocześniejszych samolotów wojskowych, jakie kiedykolwiek zbudowano. Ten amerykański ciężki bombowiec strategiczny wykorzystuje technologię stealth o niskiej wykrywalności, co w praktyce oznacza, że może przemknąć nawet przez najbardziej zaawansowane systemy obrony powietrznej wroga bez wykrycia. Można to porównać do peleryny niewidki dla samolotów. Wrogie systemy radarowe po prostu go nie widzą. Większość ludzi zna go po prostu jako bombowiec stealth i stał się samolotem pierwszego wyboru, gdy Amerykanie muszą atakować cele, do których inne samoloty nie byłyby w stanie dotrzeć. Jeśli chodzi o siłę ognia, B-2 Spirit może przenosić imponujący arsenał broni konwencjonalnej. Należą do niego standardowe bomby Mark 82 i Mark 84, amunicja kombinowana CBU-87 miny Gator oraz broń z czujnikiem CBU-97, Ale prawdziwym przełomem jest możliwość przenoszenia Massive Ordnance Penetrator bomby o masie 13,6 tony zaprojektowanej specjalnie do niszczenia silnie umocnionych bunkrów podziemnych. B-2 może przenosić do dwóch takich potężnych ładunków, po jednym w każdej komorze bombowej, i od 2012 roku pozostaje jedynym samolotem zdolnym do przenoszenia tej niszczycielskiej amunicji. Samolot jest również wyposażony w najnowocześniejszą technologię, która czyni go niezwykle skutecznym w warunkach bojowych. Wielomodowy radar AN/APQ-181 o niskim prawdopodobieństwie przechwycenia działa jako element zaawansowanego cyfrowego systemu nawigacyjnego. System ten obejmuje radar śledzenia terenu i naprowadzanie GPS, a także system nawigacji astroinercyjnej NAS-26, pierwotnie opracowany w latach 50. XX wieku. Wszystkie te technologie współpracują ze sobą, aby pomóc samolotowi precyzyjnie nawigować do celów, unikając jednocześnie wykrycia. Być może najważniejsze jest to, że B-2 posiada system zarządzania obroną, który stale monitoruje potencjalne zagrożenia podczas misji. System ten potrafi automatycznie oceniać, jak niebezpieczne mogą być różne systemy obrony przeciwnika i rekomendować najbezpieczniejsze trasy ich ominięcia. Niedawne modernizacje sprawiły, że system ten jest jeszcze bardziej zdolny do wykrywania emisji radarowych z systemów obrony powietrznej, a następnie przekazywania tych informacji do automatycznego routera, który może zmieniać tor lotu w czasie rzeczywistym. Oznacza to, że samolot może automatycznie dostosowywać trasę, aby zapewnić maksymalne bezpieczeństwo podczas wykonywania misji. Latanie B-2 Spirit w niczym nie przypomina pilotowania zwykłego samolotu ze względu na jego unikalną konstrukcję latającego skrzydła. Ten kształt sprawia, że samolot jest naturalnie niestabilny w powietrzu, podobnie jak próba utrzymania równowagi papierowego samolociku, który chce koziołkować w każdym kierunku. Aby rozwiązać ten problem, B-2 wykorzystuje niezwykle zaawansowany, sterowany komputerowo kwadrupleksowy system sterowania lotem typu fly-by-wire. Oznacza to, że komputery stale wprowadzają drobne korekty, aby utrzymać samolot w stabilnej pozycji bez konieczności ingerencji pilota. Pilot wydaje ogólne polecenia dotyczące kierunku lotu, ale komputery wykonują wszystkie precyzyjne ruchy niezbędne do utrzymania płynnego lotu samolotu.
Samolot zbiera informacje o warunkach lotu za pomocą specjalnych płytek czujników statycznych Pitota zamiast tradycyjnych rurek Pitota stosowanych w większości samolotów. Zwykłe rurki Pitota wystawałyby z samolotu i byłyby widoczne na radarach wroga, co całkowicie przeczyłoby konstrukcji stealth. Te płytki czujników mierzą takie parametry jak prędkość powietrza i kąt natarcia, pozostając jednocześnie całkowicie na powierzchni samolotu. System sterowania lotem obejmuje również komponenty hydrauliczne i elektryczne z wieloma systemami zapasowymi. Dzięki temu, jeśli jeden element ulegnie awarii, inne mogą przejąć kontrolę, zapewniając bezpieczny lot samolotu. Uzyskanie kontroli kierunkowej w samolocie stealth stanowiło wyjątkowe wyzwanie, ponieważ większość tradycyjnych metod sterowania wymagałaby zwiększenia sygnatury radarowej. Po przetestowaniu różnych opcji inżynierowie Northrop zdecydowali się na połączenie sterów kierunku z dzielonym hamulcem i różnicowym ciągiem z silników. Oznacza to, że samolot może zmieniać kierunek, wykorzystując różne poziomy mocy silników, zamiast polegać wyłącznie na widocznych powierzchniach sterowych. Ciąg silnika stał się kluczowy nie tylko dla ruchu do przodu, ale także dla kontrolowania pochylenia samolotu w górę i w dół oraz przechyłów na boki. B-2 posiada cztery pary powierzchni sterowych wzdłuż tylnej krawędzi skrzydeł, których działanie zależy od warunków lotu. Większość z nich działa podczas normalnego lotu, ale wewnętrzne stery wysokości zazwyczaj aktywują się tylko podczas lotów z małą prędkością, na przykład podczas podejścia do lądowania. Podczas startu wszystkie stery wysokości pozostają opuszczone aż do momentu osiągnięcia odpowiedniej prędkości. Zapobiega to uszkodzeniom spowodowanym kontaktem z ziemią i pomaga uzyskać prawidłowe ustawienie nosa w dół, niezbędne do udanego startu. Dziękujemy za oglądanie. A póki jeszcze tu jesteś, kliknij link na ekranie, aby obejrzeć kolejny nasz film. Do zobaczenia tam!